No i dzień dobry moi drodzy, dzisiaj nowy startup vlog, nowy odcinek, więc zaczynamy od samego rana, żona już w pracy. Ja właśnie się zbieram na kolejne spotkanie, trochę jeszcze w takim nieogarnięciu totalnym, ale przy okazji odebrałem sobie nowe słuchaweczki Xiaomi, one chyba te, nie wiem jak to się <laughs> nazywa, w każdym razie stwierdziłem, że mi się przydadzą, bo sporo jeżdżę samochodem. Słucham bardzo dużo podcastów. Ja go słucham jeszcze poprzez kabel do AUXa, który wpinam. On ostatnio strasznie do dupy chodzi, mogę tak powiedzieć, i nie zawsze idzie to fajnie posłuchać, ten telefon musi być ułożony. Zwłaszcza gdy trzeba płacić na bramkach, muszę go użyć, zapłacić, no po prostu tragedia. Druga sprawa to też do rozmów telefonicznych, bo staram się nie rozmawiać jak jadę samochodem ze względów tam dalszych złych przypadków, ale czasem muszę, więc rozmawiam na głośno mówiący. Ten głośno mówiący nie zawsze też fajnie słychać szum, jak się jedzie samochodem, trzeba mieć ten telefon gdzieś tam przy ustach, bo też ktoś tam mówi, że mnie nie słyszy, więc na pewno te słuchawki się sprawdzą. Myślę, że to jest na pewno dobry zakup, a zobaczymy jak grają, chociaż do samej muzyki aż tak bardzo ja tego nie potrzebuję, bo no chyba, że o, zacznie się ciepło robić, to pójdę na rower, <laughs> więc na rowerze będę jeździł. Jeździłem w tych takich słuchawkach nausznych, ale totalnie źle się w nich czuję. Bardziej się sprawdzają do tego, żeby zmontować jakiś film, albo po prostu to był mój wymysł, pojechałem, kupiłem i tak naprawdę leżą teraz, więc zobaczymy jak będzie z tymi. Mam nadzieję, że trochę bardziej się sprawdzą i będzie lepiej. W każdym razie nowym startup vlogu kilka ważnych informacji, które się wydarzyły w ciągu ostatnich kilku dni. Od tego boomu, jaki powstał na aplikację i ponad 2000 pobrań, dzięki komu, czyli Robert Gryn, plus do tego jest też kilka zmian i nowości w aplikacji zapowiedzianych i już wprowadzonych. O tym też Wam trochę powiem. Jednak teraz pędzę na spotkanie, ale też fajnie, bo wieczorem, w sensie po południu, widzę się z handlowcem, z którym zamierzam nawiązać współpracę odnośnie zarobków i monetyzowania aplikacji i razem wspólnie będziemy działać i dzwonić i pisać do firm księgowych, prawników, doradców podatkowych, do tych osób, które załatwiają dofinansowania, więc czekajcie na nasz telefon. <laughs> Miłego dnia dla Was. Cześć! Człowiek odstrzelony, miałem powiedzieć, odstawiony, czyli odświeżony. Mogę jechać na to spotkanie z handlowcem. Powiem Wam, że jeszcze tak szybko chciałem przed tym nagrać, że za bardzo macham tą ręką. <laughs> Chciałem nagrać Wam to, że przetestowałem może w trasie te nowe słuchawki. Dziwne uczucie, bo trzeba się przyzwyczaić oczywiście do tego, żeby no, że jest to w uchu i on tam się przekręca i trochę tak rozpiera, przynajmniej mi. Ale bardzo fajnie się słucha, bardzo fajnie się rozmawia. Fajna sprawa w ogóle, bo tak jak mówię, podłączam zawsze na ten stary AUX po prostu telefon, puszczam podcasty, to tam szumi, wszystko przesrane. A tu słuchawka bardzo ciekawa, jak założyłem w ogóle dwie pary, to w sensie na jedno i drugie ucho, <laughs> to w ogóle nic nie słuchałem, co jest wokół, więc trzeba było się rozglądać, ale na jedną słuchawkę też się fajnie korzysta.
Fajnie się integrują, jedną się wyciągnie, druga ona od razu ogarniają, że jest jedna tylko wpięta, telefon od razu wyszukuje, nawet ze smartbandem jestem podpięty, nie ma żadnych problemów. Fajna sprawa. Lecę, trzymajcie się, cześć. Dobry moi drodzy, tak ostatnio wcześniej mówiłem wam o tym, że na spotkanie, to był wtorek w tamtym tygodniu i tak się wszystko przedłużyło, że przeciągnęło tak naprawdę, że mamy już sobotę. Trochę nieogarnięte, ale pomyślałem, że nie ma co się spinać do vloga, tylko trzeba po prostu fajnie nagrać. Chciałem wrócić do tematu, o którym wam wcześniej mówiłem, czyli o tym, jakie zaszły zmiany w aplikacji, o tym, co się wydarzyło ostatnio. To będą takie też podsumowania tych vlogów, one będą się pojawiać średnio co tydzień. No i właśnie, chciałem tam trochę rzeczy takich omawiać, co się wydarzyło w ciągu tygodnia. Przede wszystkim to też jest fajna akcja, była, to się odbyło 2-3 tygodnie temu. Pojawiła się akcja taka, że udało się udostępnić post na grupie facebookowej Roberta Gryna i akurat ten post też został przez niego udostępniony, więc niesamowity boom w aplikacji, bardzo dużo pobrań, bardzo dużo nowych użytkowników. Przede wszystkim też się fajnie z nimi pisze i z tego jestem bardzo zadowolony, bo ostatnio zadałem dość ciekawe pytanie i to taka duża obserwacja, że pytałem się użytkowników wszystkich aplikacji, co powstrzymuje ich czy was przed założeniem działalności gospodarczej, przed sprawdzeniem czy realizacją swojego pomysłu na biznes. I okazuje się, że większość osób ma tam jakieś problemy, oczywiście obawy co do płatności, co do ZUS-ów, podatków, prowadzenia tej firmy, ale też bardzo dużo osób po prostu ma wewnętrzne obawy, wewnętrzne brak pewności siebie, brak przekonania do pomysłu, brak takiego podjęcia decyzji i zaryzykowania, że się uda. Na razie mailujemy i to są bardzo długie maile, ja trochę odpisuję na niedługo, ale no uwierzcie mi, dostałem 70 maili i te wszystkie maile są bardzo rozpisane, co jest bardzo fajne, że wszyscy chcą się dzielić takimi swoimi przemyśleniami, swoimi spostrzeżeniami, obawami przede wszystkim też, więc działamy, ale to też pomyślałem, że między innymi to też trochę było po to, żeby zapytać się o odnośnie kursu, bo chcę stworzyć ten kurs, już parę razy o tym mówiłem, ten kurs się pojawi, jednak chcę to naprawdę stworzyć taki combo kurs, o którym powiem trochę więcej w następnym Startup Vlogu, ale no będzie też miał mniej więcej elementy, które zawierają, są związane właśnie z tym podejmowaniem decyzji, z takimi pewnością siebie. Nie będą to jakieś coachowe wypowiedzi przeczytane z książki, tylko to będą według analizy trochę też i takich rozmów z moją żoną, która jest psychologiem i to doświadczonym psychologiem, więc nie będzie to, wiecie, tak jak niektórzy działają, że przeczytają książkę i opowiadają. W każdym razie o tym trochę więcej w następnym Startup Vlogu. Co do boomu w aplikacji, to po tym wielkim ilości pobrań, bo tam już jest ponad 2300 użytkowników, I powstała taka mała zmiana w aplikacji, powstał trzeci etap, o którym wrzucę Wam już troszeczkę na końcu informację, też nagrałem o tym filmik, więc nowy etap, trzeci etap, który jest związany już z tym, że mamy już założoną działalność gospodarczą, mamy ten pomysł sprawdzony, zaczynamy działać, więc tam są takie moje filmiki odnośnie sprzedaży, pomocy, obsługi klienta, jak pozyskiwać klientów, takie podstawy, ale no, u mnie się zawsze sprawdzały, więc na pewno Wam też pomogą i nie są bardzo jakoś trudne do ogarnięcia, wszystkiego da się nauczyć. Więc takich zmian to tak naprawdę tyle. Szykujemy bardzo, bardzo dużą zmianę i nowość w aplikacji. Ona się pojawi w następnym tygodniu i najpierw o niej dowiedzą się wszyscy użytkownicy, później dopiero dam info ogólne, bo tak jak to jest takie też jakby pierwszeństwo osób, które mają pobraną aplikację, więc zachęcam Was do pobrania, jeżeli oglądacie ten Startup Vlog i nie wiecie, o co chodzi, to jest to aplikacja dla początkujących przedsiębiorców. Taka szybka reklama. I więcej informacji zawsze wysyłam w mailach. Ten newsletter nie jest obciążający, tam nie ma żadnej sprzedaży, po prostu same informacje, jakieś porady, ode mnie takie wskazówki przy działaniu. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, ale tak naprawdę chyba tyle, bo... Aha, dobra, skończyłem przede wszystkim na tym, że miałem iść na spotkanie z handlowcem, którego chciałem zatrudnić. Jednak myślę, że to dużo dała też rozmowa mi z nim, bo trochę pogadaliśmy, jak on to widzi, jakby to co ja wymyśliłem, jak u niego by się to sprawdziło. Jak najbardziej jest okej ten mój pomysł, jednak myślę, że jednak wymaga dopracowania, sprawdzenia w ogóle go najpierw przeze mnie, po to, żeby handlowca nowego nie obciążać testami, tylko żeby on mógł wejść od razu do działania i mógł zacząć pracować nad tym swoim rozwiązaniem. Nawet nie nad samym rozwiązaniem, tylko po prostu, żeby mógł od razu zacząć działać i wykorzystać na przykład moje metody, czy później dopracować to, dostosować do siebie, działać według bazy i przede wszystkim ważne jest to, że to by się sprawdzało, czy rzeczywiście są klienci zainteresowani na to, czy im to odpowiada ta oferta, czy jest jakiś tam odzew. No wiadomo, to na początku jest wszystko testowaniem, wszystko trzeba dojść do tego, ale z czasem to się rozwinie, więc najpierw testy, później dopiero jakieś działania większe z handlowcem, na pewno Wam jakbyśmy zaczęli działać, będę pokazywał team. No i co? No i tak naprawdę zaczynamy działania nad takim drugim projektem, trochę takim związanym z agencją marketingową, może nie marketingową, tylko strony internetowe, ale to już Wam też powiem wszystko na samym końcu, bo to trochę taka tajemnica, więc tak zostawiam w tym. Dzisiaj mailing, odpisuję na maile dalej i no i co, taki trochę troszeczkę jest, wiecie, taka chwilowa przerwa w działaniach, taki spokój, ale na pewno w kwietniu coś się wydarzy, na pewno będzie w marcu, w następnym tygodniu bardzo dużo aktualizacja aplikacji, o której też nagram, pokażę, zobaczcie, sprawdźcie, naprawdę będzie to fajne narzędzie. Tyle, znikam, miłej niedzieli, miłego weekendu, trzymajcie się, cześć!